No właśnie, co to była piosenka?
Czekaj, zaraz może znajdę słowa.
Jesteśmy nad morzem, Mielno. Właśnie się zastanawiamy, ale Litka szuka, co to była za piosenka?
Zaraz tutaj się
Morze, nasze morze,
chociaż każdy z nas jest młody, lecz go starym wilkiem są, my strażnicy
wilkiem są polskiej wody,
marynarze
polscy są. Morze, nasze morze, ciebie wiernie strzec.
będzie
Mamy rozkaz cię trzymać, albo na dnie, na dnie twoim lec, albo na dnie z honorem, lec z honorem, lec z honorem, lec.
Żadna
siła, żadna burza nie odbierze nam, Gdańska nam, nasza flota, choć nieduża,
Gdańska wiernie strzeże
portu brak. Morze, nasze morze, będzie ciebie wiernie strzec. Mamy rozkaz cię trzymać, albo na dnie, na dnie twoim lec, albo na dnie z honorem, lec z honorem, lec z honorem. <laughs> I co? I harcerska dusza się odezwała.
Tak
<laughs> Bo to z okazji Dnia Morza.
Morza.
Tak.
No, nie damy ci morzu ulec.
Nie, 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 nie. Ale jest po prostu...
I wyparować.
Nie, nie damy. Ale ja muszę pokazać, jak jest pięknie dziką siedzimy sobie. Opaliłyśmy już misiaczki.
Zachodni wiaterek nas owiewa.
Tak. Kawka już wypita na krzesełku.
Dusza nasza śpiewa.
Ale śpiewająca oczywiście. No i piękna tafla morza. Spokojne fale.
Takie właśnie.
I co najważniejsze, tak?
I dziwo, To nie ma skrzecących, co bardzo dziwi nas.
No mów. Mew Tak, bardzo, bardzo.
Ty zobacz, ale tam taka zieleń po tym, nie? Tu takie różne prześwitujące błękity. Może nie będzie tego widać, ale to właśnie taka zielona trawa, jasna zieleń, ciemna zieleń, jak wiosną, nie?
Tak, ale faktycznie.
No.
Ale ty widzisz, coś tam płynie? Jakiś żeglarz? Co to jest?
Serwer?
Surfuje, daj się spokój taką pogodą. No ale wiesz, no dobrze, no już się, już się zaczyna, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Surf piękny dzień, piękny, bo wiatr jest. To
Natural jest w porównaniu do tego, co przez kilka dni, to to masakra.
No nie, no to wczoraj było, czy przedwczoraj, ale jest po prostu pięknie. I tak świętujemy z Lideczką. Tak nam dobrze, tak rozkosznie. Jezu, jakie my jesteśmy bogate, Lidka.
Rzut beretem i jesteśmy nad morzem.
Tak. I miło używać, żeby...
Trzeba pojechać ileś kilosów, prawda?
No właśnie.
Wydać na
A my jak księżniczki.
<laughs>